Nazywam się Stanisław, mam 18 lat i jestem uczniem drugiej klasy liceum. Identyfikuję się jako osoba transpłciowa od mniej więcej 3 lat.
Mam na imię Eweryst, mam 29 lat, zajmuję się pracą z ciałem i teatrem, jestem osobą transpłciową.
Jestem Sonia, jestem studentką, pracuję w teatrze i w filmie. Jestem osobą transpłciową.
Aktualnie w Polsce na sądowy proces zmiany płci czeka się latami. Utrudnia nam to codzienne funkcjonowanie. Trudno jest nam znaleźć pracę, wynająć mieszkanie czy pojechać gdzieś pociągiem.
Za każdym razem, jak muszę pokazać moją legitymację szkolną albo jakikolwiek dokument, ludzie się mnie pytają, czy to naprawdę jestem ja.
Każdy kolejny dzień bez dokumentów, szczególnie w sytuacjach formalnych, to dzień stresu, dzień przerażenia, dzień wątpliwości, czy zostanę zaakceptowana, jak zostanę potraktowana, z jaką spotkam się reakcją.
Gdybym miał zmianę prawną imienia i metrykalnej płci, moje życie by się zaczęło.
W Polsce, żeby zmienić prawnie płeć, trzeba pozwać swoich rodziców przed sądem. Faktycznie oznacza to, że jesteśmy pozbawiani praw obywatelskich i ubezwłasnowolnieni. Nie możemy decydować o naszych własnych losach.
Niedawno skończyłam 18 lat, jestem już pełnoprawnym obywatelem Polski, mogę głosować, mogę płacić podatki, ale prawnie nie mogę być sobą.
Szansą na zmianę naszej sytuacji jest ustawa o uzgodnieniu płci. Przeszła ona przez wszystkie etapy ustawodawcze i zatrzymała się na prezydenckim wecie.
Nie spodziewałam się, że prezydent Andrzej Duda zawetuje tę ustawę, ponieważ przedstawiał się jako prezydent wszystkich Polaków.
Weto prezydenta Andrzeja Dudy jest niezrozumiałe i niepoparte żadnymi merytorycznymi argumentami. Nie rozumiem, dlaczego polityczna decyzja wynikająca z prywatnego światopoglądu ma wpływać na moje losy i losy innych transpłciowych osób.
W lipcowym głosowaniu dotyczącym ustawy o uzgodnieniu płci 252 osoby zagłosowały za przyjęciem ustawy. Jeżeli wszystkie osoby, które głosowały za przyjęciem ustawy oraz osoby, które były nieobecne na obradach wtedy, ale popierają tę ustawę, zmobilizują się teraz i wezmą udział w najbliższych obradach oraz zagłosują za odrzuceniem prezydenckiego weta, ta ustawa może zostać przyjęta i może ułatwić życie moje i wielu, wielu innych osób transpłciowych.
Tak wygląda dla mnie demokracja.